Jeżeli chodzi o trzy podstawy do wręczenia dyscyplinarki, to tak jak tutaj macie Państwo zacytowany tak naprawdę przepis artykułu pięćdziesiąt dwa, przeczytam go, żebyśmy później mogli sobie rozłożyć na czynniki pierwsze każdą z przyczyn i zastanowić się te, nad tym, kiedy de facto będziemy mogli rozwiązać umowę o pracę w tym trybie. Przede wszystkim e, właśnie pracodawca może rozwiązać umowę o pracę bez wypowiedzenia z winy pracownika w razie a. Ciężkiego e, naruszenia przez pracownika podstawowych obowiązków pracowniczych, b. Popełnienia przez pracownika w czasie trwania umowy o pracę przestępstwa, które uniemożliwia dalsze zatrudnienie go na zajmowanym stanowisku, jeżeli przestępstwo jest oczywiste lub zostało stwierdzone prawomocnym wyrokiem. I oczywiście jest trzecia przesłanka zawinionej przez pracownika utraty uprawnień koniecznych do wykonywania pracy na zajmowanym stanowisku. Ja tylko Państwu chciałabym dodać, że to, co widzicie na tym slajdzie, to te wszystkie przesłanki będzie musiał udowodnić pracodawca, ponieważ ciężar dowodu w postępowaniu z odwołania od właśnie wypowiedzenia, oświadczenia o wypowiedzeniu, oświadczenia o rozwiązaniu umowy bez wypowiedzenia ciąży na pracodawcy. To pracodawca będzie musiał wykazać na przykład, że doszło do ciężkiego naruszenia przez pracownika podstawowych obowiązków. Natomiast, żeby Państwa tu nie zmyliło, bo szczególnie w przypadku pierwszej właśnie tej podstawy, czyli tego ciężkiego naruszenia podstawowych obowiązków, tutaj <clears throat> nam jest bardzo po, pomocne, znaczy uzupełni-, z uzupełnieniem przychodzi do nas e, oczywiście orzecznictwo, którego nie możemy pomijać przy żadnym, czy to przy wypowiedzeniu, czy przy rozwiązaniu bez wypowiedzenia, dlatego że um, jest tutaj uzupełniający i pokazuje, w jaką stronę idzie wykładnia tych przepisów, ale to zaraz oczywiście wszystko po kolei. Bardzo ważne jest, żebyście Państwo w swoich oświadczeniach o rozwiązaniu wskazywali bardzo konkretną podstawę, czy wypowiadacie z punktu, bo to powinien być punkt jeden, dwa czy trzy. I bardzo często, o ile jeszcze trzy to jest zawiniona utrata uprawnień, może nie będzie się mieszać, to punkt dwa i jeden mogą się mieszać w momencie, kiedy to, co <clears throat> to naruszenie podstawowych obowiązków przez pracownika będzie jednocześnie na przykład przestępstwem, które uniemożliwi dalsze zatrudnienie i wtedy stoi przed państwem obowią-, znaczy, konieczność wyboru, z której podstawy Państwo rozwiązujecie, czy z podstawy numer jeden, czy jednak mówicie, że jest to przestępstwo. Ja będę tutaj przy tym przestępstwie zostawiam taki wykrzyknik, do którego jeszcze sobie wrócę i opowiem Państwu czasami, co jest bezpieczniej wybrać, żeby móc to przynajmniej w łatwiejszy sposób udowodnić w sądzie, bo to nie chodzi o to, żeby zrobić najbardziej wymyślne rozwiązanie, oświadczenie o rozwiązaniu i później nie umieć go obronić, ale chodzi o to, żeby efektywnie rozwiązać i móc jeszcze to oświadczenie obronić w sądzie.